To jest trzecia część tego filmiku. Zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, da, e, dacia, da, <laughs> dania łapek, łapkę w górę i napisania komentarza e, z koniem, z emotką konia. Wtedy przypnę wam serduszko. A więc e, to jest trzecia część właśnie tego filmiku, więc e, zaczynamy. Dwa kanistry w cenie jednego. <clears throat> Mówisz, że potrzebujesz trochę benzyny. Jasne, że znajdę mały zapas dla e, ciebie. Jesteśmy w końcu przyjaciółmi, co? Muszę też napełnić... A. Weź te dwa puste y, kanistry, Gwen London. Napełnij je benzyną i jeden będziesz mogła zatrzymać dla siebie. Brzmi dobrze? Świetnie, do zobaczenia wkrótce. Napełnij dwa puste y, kanistry, a następnie porozmawiaj ponownie ze Steve'em. Okej. Jedziemy napełnić kanistry. Tu są dwa, okej. Jeden możemy zatrzymać dla siebie, yy, a drugi oddać Steve'owi. A więc fajnie. O, tutaj jest benzyna. Super. Pewnie trzeba zejść z konia, jak zawsze. Nie wiem. Próbujemy. O, da się. Ha. Okej. Jeszcze drugi. A, okej. Ale, a. Dobra, ja nie kumata. Dobra. Już napełniamy. Napełnione i teraz idziemy to oddać Steve'owi. Kupiłam sobie białe Nike, więc polecam. I bardzo tanio, no bo za jedenaście starcoinsów, więc hech. Mega się opłacało. To bardzo ładnie wygląda. Więc okej. Dwa kanistry w cenie jednego. Dwa pełne kanistry, jeden dla ciebie, jeden dla mnie. Dziękuję ci, Steve'ie. Idealne paliwo dla Jamesa. Było wspaniale znów ciebie widzieć, London. Oto twój kanister z paliwem. Napełnił, napełnij nim, co tylko zechcesz. Powodzenia i pozdrów ode mnie Jamesa. Podejdź z powrotem do Jamesa z paliwem. Okej. Oczywiście przypominam, że live'y zawsze są we wtorek o godzinie osiemnastej trzydzieści. I yy, no i tyle chciałam powiedzieć. Yy, więc jedziemy teraz do Jamesa. Do Fortu Pinta. Mam dwa Starcoins. <laughs> Jedziemy, nie jadę. Jedziemy. Jedziemy teraz do Jamesa. Jesteśmy już przy Forcie Pinta. Już w Forcie Pinta. To jest chyba trzecia część tego filmiku, więc zachęcam do oglądania wszystkich części, jeśli kogoś to interesuje. Jeśli ktoś ma problem z tymi zadaniami w ogóle. Jedziemy do Jamesa i zapytamy.
Wątpię, że ktoś miał problem z tymi zadaniami i się wbijam na odcinek i nie wycinaj tego, bo
Lila, <laughs> nie wchodź mnie w odcinek. Dobra, idealnie paliwo e, dla Jamesa. Hej, Londyn, udało ci się dostać trochę paliwa e, od Steve'a. Cały kanister za darmo. Ha, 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 Steve e, nie ma zupełnie głowy do interesów. Ale ja nie narzekam. Dobra, i co ja teraz mam zrobić? Do pełna. Na co czekasz, Londyn? Podejdź, e, pojedź do łódki, napełnij ją benzyną i płyń do południowego kopyta. Pośpiesz się, yy, bo bez turystów Fort Pinta jest stracony, a przynajmniej mój biznes. Do to napełnij silnik paliwem. Okej. Więc jedziemy napełnić paliwem dozownik. <clears throat> Ciekawe, ile jeszcze będę dobijać do jedenastego poziomu. Nie wiem. Ale obym dobiła jedenasty poziom. Dobra, jedziemy. Tutaj jest. A, a Elin nie ma, okej. Tam jest Elin. Dobra, czyli z Elin przygoda zakończona. Okej. Jedziemy napełnić. Ciekawe, czy będziemy mieli podwózkę w południowym kopycie.
ogólnie na początku da się tylko e, łódką, a później dopiero jest podwórka dodana.
Aha, okej. Dzięki. Yy, dobra. <clears throat> Pytanie od łódki, okej. Megaśnie. Yy, nadszedł czas na yy, żeglugę w stronę południowego kopyta. Yy, pożegluj do południowego kopyta. Dziękuję bardzo. Zatoka południowego kopyta. Dziękuję. Płyniemy! Wow! Zobaczymy, jakie tam są koniki, bo słyszałam od pianeczki, że tam są fajne ko- te koniki.
Więc płyniemy. Mega śnie. O, jesteśmy w południowym... Żegluj w stronę południowego kopyta. Ścieżka yy, wiedzie cię do góry. Być może tam ktoś cię się pojawi. Podążaj za ścieżką i sprawdź, czy ci się uda kogoś odnaleźć. Odnaleźć, odnaleźć. Dobra, jedno i to samo. <clears throat> Okej. Ciekawa ta wioska. Nawet.
Dobra, ale sorry, jeszcze ostatni raz się wbijam, ale bo jak jeszcze będziesz na tej farmie, to później po prostu po odcinku już tym, to ja poproszę cię, żebyś mogła mi w czymś pomóc tam, bo mam ważną informację dla ciebie.
Okej. Więc jesteśmy w południowym kopycie. Yy, I patrzymy, co tu może być. Kolejne miejsce odblokowane. Ui, warto robić zadania z Fortu Pinta. E, więc jeśli ktoś chce odblokować, a nie wie jak, no to polecam się na przyszłość i polecam po prostu y, oglądać moje filmy. I polecam y, oglądać moje filmy i stosować się z tych poradników, które y, robię. <laughs> Czy ja jadę właśnie naokoło? Nie wiem. Chyba tak. Ale dobra, co nam szkodzi jechać naokoło? Skaczemy sobie przez kamyczki. A, czyli tutaj u góry... Okej. No ale spoko jest to południowe kopyto. Hmm, tutaj chyba nic nie ma. Okej. Wycisz się, Lila. Yy, znaczy... Pianka. Wpadajcie na kanał Pianki. Yy, dam wam link w opisie. Link? Dam wam kanał yy, Pianki w opisie. I wbijajcie do niej na kanał.
Tak, polecam ci na przyszłość.
Bo fajne filmy też nagrywa. Nie powiem. <clears throat> Jak Pianka oczywiście się zgodzi, to jeszcze wam podam Pianki yy, nick w S S O.
No możesz podać, ja dodaję cały czas opisy.
No. I na live'ie u Pianki będzie yy, Pianka, ty będziesz dodawać yy, ludzi co piętnaście minut. To jest co? Na live'ach?
No to jakoś tak, po prostu zawsze jestem zaproszenia możesz dawać.
Mhm. No, ja będę właśnie co piętnaście minut dodawać ludzi w S S O. pięć akurat, albo mniej. I zależy, kto się trafi. Będzie w moim znajomym. I jeśli y, ktoś będzie moim wspierający, to będzie w moim y, klubie w S S O.
Pierwsze to musisz kupić ten klub, a później jeszcze musisz sobie włączyć opcję wspierają, y, do wspierania.
No ale ja nie wiem, jak to się włącza, ale muszę coś tam pokombinować.
No to
Ja ciągle tutaj jestem na tym południowym kopycie, ciągle krążę i nie wiem, jak wejść tam na górę.
cały czas prosto miałeś jechać.
Aha. No to nie jadę naokoło. Dobra, wracam się. Znowu druga, e, długa droga, żeby się wracać. Ym, no i wam podam. Tak, i będziecie, yy, w sensie, no. Będę nagrywać dzisiaj live o osiemnastej, więc wbijajcie na live'a yy, i was będę dodawać. Może nawet się uda, że będziecie na tym live'ie. Yy,
Kiedy ty ten wstawiasz ten film?
co?
Kiedy w ogóle wstawiasz ten film?
A, no w piątek, nie, sobotę albo niedzielę nawet, nie wiem. Dobra, jednak nie wbijacie dzisiaj na live'a, bo zapomniałam, że ten film wstawiam yy, w niedzielę albo sobotę, albo piątek, już nie pamiętam dokładnie, ale chyba niedzielę. Więc we wtorek wbijajcie o osiemnastej trzydzieści na live'a. Hmm. I możliwe, że was dodam. Bardzo możliwe.
Mm, Pierwsze to musisz mieć ludzi na live.
No wiem, że muszę mieć ludzi na live'ie. I muszę mieć widzów w ogóle. <laughs> Na razie zaczynam z tym przygodę. Zobaczymy, jak będę zrobić... Jak zrobię live'a, to zobaczymy, ile ludzi w ogóle wbije. Yy, oraz ile ludzi w S S O do mnie przyjdzie. Hehe. Bo no. I najwyżej tak live co tydzień będzie. No, co tydzień we wtorek zawsze będzie live. Więc y, wtedy pewnie będzie się trochę ludzi zbierało. O, Srebrnej Polany zawody są za piętnaście minut. No. A więc wpadajcie na kanał Pianki, bo dzisiaj o piętnastej piętnaście wyjdzie jej... Boże, nie dzisiaj.
No na pewno wleci film w sobo- w piątek, sobotę i niedzielę, na pewno jakiś wleci, ale mogę w sumie dać na piętnastą piętnaście, bo tak może być, nie? Więc możesz promować mnie.
No to u Pianki ogólnie y, będą chyba codziennie filmy o piętnastej piętnaście, więc wpadajcie do niej na kanał i też ją zasubskrybujcie i dajcie jej lajka. I zróbcie jej y, dużą aktywność.
No ogólnie to cała, przez całe nasze ferie, które my mamy teraz, e, będą cały czas filmy w tygodniu, ale jak już wrócimy do szkoły, to będą dwa razy w tygodniu.
U mnie też raczej tak dwa razy w tygodniu albo y, trzy i jeszcze w weekendy, czyli no. Albo y, cztery filmy ogólnie w całym tygodniu, czyli dwa w weekend i dwa w tygodniu. No bo wiadomo, szkoła, nauka i tak dalej i tak dalej. Więc y, no. Więc serdecznie jeszcze raz zapraszam na kanał do Pianki i zostawcie tam suba, wiecie, tak po cichunia. <laughs> Dobra, będziemy wjeżdżać teraz na wyspę, do góry, nie na dół. Ciekawe, ile ten filmik będzie trwał. Idziemy zobaczyć się z tą osobą.
No trudno, zrobisz godzinny już.
<laughs> Nie, nie jest godzinny. Może tak teraz ma jeszcze, może ma piętnaście minut? Może? Nie wiem.
Jak zrobisz tak długi, to no, no niech będzie długi.
<laughs> Jesteśmy tutaj. I co tutaj jest? To jest do góry wejście. Okej. Jedziemy do góry i zobaczymy, kto tam na nas czeka. W ogóle ja nie kumam, co nie? <laughs> O, podwózka tu jest. Dobra. Ale tu jest w miarę spoko. Znaczy, <gasps> tu są te koniki. Tu są te. Ale one słodkie. To są, to są halfingery chyba, nie?
Nie, nie, nie wiem jak to się tam czyta. Nie, to nie są Haflingery.
A, kuc y, gotlański. To jest gotlański. Ty masz gotlańskiego, nie?
Tak, ja mam tą maść to od razu jak, e, no ten pierwszy gotylański, bo <laughs> no, są te konie inne jakieś i pierwszy gotylański tego ja mam.
Aha.
W ogóle gotylańskie mają, ostatnio odkryłam, że one mają taką fajną grzywę, że mają zrobione warkoczyki i mają na nich kokardki.
Chin Chou Teu. Ale super. No to ja będę chciała mieć gotlańskiego.
Mówiłem.
Ale te kucyki czą, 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 gungę też są spoko.
Też mi się ten pierwszy też podoba strasznie, bo ma fajne oczy.
No. I takie uszka.
No też to ładne.
Dobra, idę się spotkać z tą tajemniczą osobą. Tajemniczą osobą. Postacią jakąś. Tu jest. Co to jest? To jest kura. Ej, to jest kura. Ja się spotykam z kurą. Nie ma wokół żywej duszy. Nasłuchujesz, ale jedyne co słyszysz to wiatr szelesczący w trawie. Yy, musi tutaj być ktoś, kogo możesz zapytać, co się stało z latarnią morską. Postanawiasz rozejrzeć się w ogrodzie. Poszukaj ludzi w ogrodzie.
O, tu jest. Śmieć, śmieć.
W ogóle zrobiłaś tą maszynę już w Srebrnej Polanie?
Nie.
To następne zadanie musisz zrobić w Srebrnej Polanie.
Spoko. Czekaj. Och, wow, wystraszyłaś, przestraszyłaś mnie. Prawie się zsikałam.
Co tam pisze?
<laughs> No tam tak było.
Dobra, nie wnikam w S S O, naprawdę.
Witaj przy okazji, kim jesteś? Londyn, miło cię poznać. Jestem Holly. Ja jestem Holly. Przed chwilą wróciłam z surfingu po drugiej stronie południowego kopyta. O tej porze roku nie ma lepszego miejsca na świecie, aby znaleźć takie fale. Hej, przy okazji, czy widziałaś mojego męża Erika? Nie widziałaś? Madison, moja córka. Też jej nie widziałaś, nie widziałaś żadnej żywej duszy. Bardzo dziwne. Muszą gdzieś tutaj być. Rozejrzyjmy się razem po ogrodzie, na pewno ich znajdziemy. Rozejrzyj się po farmie i spróbuj kogoś znaleźć. <clears throat>
Ogólnie nie wiem czemu tam napisali, oni mogli to by zmieniać moim zdaniem też, bo mamy zimę i oni piszą, że to jest idealna pora na falę, więc ja nie wnikam po prostu. Moim zdaniem powinni to też dopasować niektóre takie rzeczy.
No, powinni dopracować, no.
Tak po czasie się odezwałam.
<laughs> No ładnie tutaj jest. Tu jest jakaś żywa istota.
A ogólnie po odcinku to cię poproszę coś, żebyś mogła mi sprawdzić na tej far- farmie.
Spoko. Dobra, tam jest coś błyszczącego. Ała. Dobra. I mole, moja logika w S S O. Tak, na pewno skoczę. Mhm. Okej, nikogo tutaj nie mam. Tutaj jeszcze widziałam jakiś błyszczący element. Dobra. Nikogo tutaj nie ma. Przepraszam, że po marchewkach jadę. Ale muszę. Tutaj gdzieś powinno jeszcze coś być. A, w środku kurniku, okej. Ja tak się zastanawiam.
Ogólnie została godzina dwadzieścia trzy do premiery mojego filmiku.
Uuu, dobra. Wpadajcie w ogóle na jej premierę. Aha. E, dobra, nieważne, nic nie mówiłam.
Nie, ogólnie premiery zazwyczaj będą piętnasta piętnaście, już postaram się codziennie filmy wstawić, więc będą premiery codziennie. Przez ferie, przez te dwa tygodnie. Później nie wiem.
To masz jeszcze godzinę nagrywania odcinka. Hmm.
Holly. Też nie mogłaś nikogoś znaleźć? Dziwne. Teraz zaczynam się martwić. Wszyscy zniknęli, to bardzo dziwne. Co tutaj w ogóle robisz, Gwendolyn? Latarnia morska nie działa. Co? Coś musiało się stać. Kiedy mnie nie było. Nigdy nie widziałam, żeby latarnia morska przestała działać. Sygnał, a cała moja rodzina roz, rozpłynęła się. Coś musiało się stać. Szybko, musimy się yy, dostać jak najszybciej do latarni morskiej. Może tam są. Też jest ze mną Gwendolyn.
To jak to było słychać, ale ogólnie to mój kot leży mi na... No bo ja robię Diamond Painting i kot mi właśnie aktualnie na tym leży i... i śpi.
Aha, okej. Ale wiesz, że ja nagrywam odcinek, a nie gadam z tobą.
Wiem, trudno. Bo powiedzieć, co przynajmniej robię w tym momencie. A, a ogólnie to pozdrawiam swoją babcię, to widzisz.
Co, kogo pozdrawiasz?
Twoją babcię.
Ale po co? Ale przecież jej tu nie ma.
Ale jak zobaczę ten film.
A. Okej, jesteśmy w latarni. Koło latarni. Latarni. Heli, Heoli. Drzwi są zamknięte i nikt nie odpowiada. Kiedy pukam, gdzie oni mogą być?
Ja ci mogę powiedzieć, gdzie to jest, bo pamiętam akurat to zadanie było dla mnie trudne.
Musimy znaleźć klucz do drzwi latarni morskiej w Londyn. Hmm, Sigrid, coś tam. Zawsze ukrywa klucz zapasowy gdzieś tutaj. Nie jestem pewna jednak gdzie. Gdzie do licha może on być? Myślę, że powinniśmy się rozdzielić, żeby szukać yy, szybciej. Super pomysł. Szybko, musimy go znaleźć. Tak. Y, tymczasem y, mamy się rozdzielić, a ona stoi w miejscu. Co? Logika jest co.
E, ogólnie to nie wiem, czy dobrze ci mówię, ale na mapce powinnaś mieć gdzieś tam pokazane coś. A jeśli nie masz, to mm, on jest na samym dole. Jeśli na mapce nigdzie ci nie pokazuje, że gdzieś to jest, to na samym dole jakby pod latarnią, że wiesz, o co chodzi. Jezu, nie.
No wiem.
Że jakby tam na dole, bo ty jesteś jakby u góry, a tam na dole pod latarnią. O, tak się to mogę wytłumaczyć.
Znaczy ja mam zaznaczone.
Bo tam będziesz, właśnie będziesz tam tego czegoś szukać. Tyle pamiętam z tego zadania, jakie jest.
Aha.
Ej, to w pewnym sensie to jest nasz wspólny odcinek.
No, można tak powiedzieć.
O, ty, o to w tytule daj, że ci się wbiłam na y, odcinek i już się nie rozłączyłam.
Dobra. Szukamy. O, znalazłam klucz. <laughs> Znalazłam klucz.
Kobiety, wiesz, że ty nagrywasz.
Wiem, że nagrywam, ale znalazłam klucz, rozumiesz? Nie był na dole.
Ale tam będą ludzie na dole później.
Aha. Znalazłaś klucz. Szybko oglądam, otwórz drzwi. Jeśli ich tu nie ma, musimy... Y, może będziemy mogły coś zobaczyć z góry latarni morskiej. Otwórz drzwi do latarni morskiej. Dobrze. W ogóle piękne mam Nike, naprawdę kupiłam. One są takie śliczne.
Wyślij mi później zdjęcie.
No okej. Albo na miniaturkę zrobię, że kupiłam sobie Nike.
Dobra.
Widzę ludzi na dole.
Mówiłem. Chciałabym tak dobrze znać matematykę, jak mam S S O.
Boże, jaka muzyczka. Oni żyją, jak dobrze. Widziałaś ich w Londyn? Cała rodzina. John, Eric i Madison. Ale jak oni wszyscy znaleźli się na wybrzeżu z, yy, coś tam. Nie mam pojęcia, jak Londyn. Jak, utk y, jak utknęli oni na wybrzeżu smutku. Yy, ale musimy ich uratować. Muszą tam być co najmniej cały dzień i nie widzę przy nich żadnego jedzenia, odzieży czy innych rzeczy. Muszą być przemarznięci i głodni. I biedna Madison. Mam nadzieję, że czuje się dobrze. Londyn, ty masz konia? Czy mogę usiąść z tyłu, kiedy będziesz jechać? Świetnie, pojedź w dół plaży przy latarni morskiej w Londyn. Jestem naprzeciwko wybrzeża smutku. Musisz jechać ścieżką, która przecina zatokę, ponieważ yy, nie przedostaniemy się yy, przez klify tutaj. Chodź, Londyn, ocalimy moją rodzinę. Pojedź na plażę poniżej latarni morskiej. Boże, jak ona siedzi na tym koniu. Ech.
Bo oni, wiesz co, oni to robią byle jak, że on nawet jak jest galop yy, i się jedzie normalnie, to ona jakoś nie jest dopracowana w tym momencie. Ogólnie każda postać takiej nie jest zrobiona dobrze, jak ktoś ma jechać za nami, jakby na naszym siodle.
Cóż się u ciebie tam dzieje?
Nie wiem, jakiś helikopter, helikopter. Zobaczymy, czy ona spadnie, jak będę dębować. Nie spada, ona siedzi prosto. Jak stąd zejść?
Też siedzisz prosto, jak dębujesz.
Co?
Ty też siedzisz prosto, znaczy twoja postać, jak dębujesz.
Nie. Ona tak trochę... Ona tak trochę, wiesz.
No, ale też siedzi.
Ja nie wiem, jak tam zejść.
Musisz jechać tą drogą. Ja też tak wtedy tego nie wiedziałam. Musisz jechać tą drogą co wcześniej i dopiero tam dojedziesz później, chyba musisz w prawo i wtedy.
Aha. No to super.
Jakby tam gdzieś ta łódka musisz pojechać i później najechać w prawo. Chyba. Nie, nie pamiętam.
W końcu ucichło. Jedziemy! Dobra. Yy... Żegnam się z wami. Zapraszam do subskrybowania kanału, dawania łapy w górę i zapraszam do kolejnego odcinka, który odbędzie się w poniedziałek. Miłego oglądania życzę.